Witam wszystkich serdecznie, tu wjeżdżam do klienta, miejscowość Pęchowo, Pęchowo tak się nazywa. Przywiozłem tutaj do niego, no, kurde, przystawkę do kukurydzy. To chyba zdążyłem zadzwonić, co?
Tak jest, jest dobrze.
No, bo mówię, kurde, bym pojechał, mi nawigacja trochę pokazała tam dalej, nie?
To za daleko już.
Tak i w lewo, nie wiem dlaczego.
Nie wiem.
A, kurde, dobra. Gdzie to będziemy zajmować? Tutaj gdzieś, tak?
Tutaj, no mi się wydaje, że stąd ładowarką weźmie.
No.
No zaraz się zapytamy.
No, dobra, to czekam. <clears throat> I co?
Co, jak to najlepiej będzie? Pasami jakoś, czy widłami ładować?
Wie pan co? Nie wiem, a to tą ładowareczką?
No chyba tak, to no.
Aha, to dobra, to. Widły są długie?
No mogą być długie, możemy poduszkę założyć.
No, dobry. I tam, o, kawka pasuje. Dzień dobry.
Nie?
No bo chodzi o ten. No to się, żeby widły długie, to nie ma problemu, bo tam są takie specjalne wjazdy do wideł, nie?
No.
Dobry, witam. To możemy, o kurde, ładowarka co? Szyba poszła.
Szyba poszła.
<laughs> Kurde. A, co?
Jest druga.
Jest druga.
Jest druga, aha! Myślałem, że kurwa szyba druga jest.
Możesz kierownik odwrócić się?
Proszę?
Możesz się odwrócić?
Mogę się odwrócić?
Cofnąć tutaj.
Bo mogę tu, żeby od tej strony, no i od drugiej strony, nie ma problemu.
Tak, tu.
No, to jest, ja tam od strony skrzynek podjadę i...
Bo...
Ty, a to od tej strony też możesz jechać, no.
Dobra, to się...
No mogę na tym miejscu.
No tylko w miarę, żeby takie dłuższe widły były, jak są mają takie krótkie widły, to tam troszeczkę nie bardzo, ale jak są dłuższe, to te przystawki to nie ma problemu, bo są te. Tylko że piątki to nie, bo piątki to nie mają tych sanek do założenia, nie? A te reszta wszystkie tak są już do... Żeby sobie wjechać widłami pasuje, nie?
Taka sama. Taka sama, nie?
Dobra, to jadę, nie ma problemu, to jest kurde. Będzie działać. To macie taką miarę jakąś?
Jeszcze raz?
Jest, macie jeszcze taką?
Mieliśmy. Taką samą.
Mieli, aha. Aha.
Czy to był 15 rok chyba?
Aha, i sprzedaliście?
Sprzedaliśmy, no.
A, no, trzeba coś nowego kupić. <laughs> No dobrze. To jest co wozić chociaż, a tak to by nie było co wozić, nie?
Mhm.
I do jakiego to kombajna idzie?
Do Lexiona 560.
Lekcja, aha, to taki...
Też od korbanka.
Też, a też jak no, jak były, nie?
Ja jeszcze kiedyś, za dawnych czasów.
No to dosyć duże gospodarstwo, warzywka macie, nie?
Warzywka, tak, kukurydzy, trochę pszenicy.
Aha, ale to usługowo tutaj ten? Nie, dla siebie też co?
Nie, to tylko dla siebie, no.
No to... Pewnie, kurde, dobra. To gdzieś...
Bydło jest rasy mięsnej.
Obydwo? O, to wszystko jest, kurde.
Wszystko jest.
<laughs> No to dobrze, jak wszystko to... Dobra, to gdzieś objadę, albo się... To tam się mogę nawrócić, się to nawrócę tutaj...
Można, no.
Chyba że tam gdzieś jest, nie ma.
Nie za bardzo, tam mało miejsca będzie.
Nie, bo to dobra, to ja cofam.
Koparki Lovol. Klucz do sukcesu. Mniejszy rozmiar, większe możliwości.
Co, starczy czy nie? Starczy, dobrze wjechał. Dobrze, że cofnąłem. O kurde, zaczęło grzać. Padało tu u was?
Padało.
O, ono sobie popadało, ale zaczyna grzać.
30 litrów spadło.
No, no. Trzeba nie grzać to. Tych maszyn to kurde ładny park, tych maszyn wszystkich.
No jest trochę, tam jeszcze stoją.
<laughs> Kurde, tych traktorów to dużo, nie?
Dużo, no.
To pasuje. No to kurde, dobra. Odpinamy powoli. I o. I ładowareczkę to odepniemy. Raz, dwa. Z tamtej strony odepniemy. Chwila. O, tu wyciągniemy. Dobra, bo i tak trzeba będzie. Chwila, chwila, za szybko. Dobra. O, wałki. O, zapamięci, zaraz dam te wałki, bo ja zdjąłem je. Jeżeli można wziąć.
Dobra.
No, bo się czasami nie zapomniało. No dobra. Co, może podjeżdżać? O, starczą mi tu, starczą. Dobrze. Proszę? Nie, nie, do góry na pewno nie, no ale... Aha. Już podglądamy, patrzymy. O. Dobra. Dobrze. Dawaj, dawaj. Ej, stój, stój, stój. To najpierw wysuń, wysuń. O, bo tam dojedziemy do tego, nie? Dobra. Dobra, o, do góry, do góry. Tak. Nie. Dobra rzecz.
No. Szybko poszło.
No tak, tak, to z tą to nie ma problemu. Jak jest ładowarka, czym zdjąć, bo jak jest małe coś, to nie bardzo, nie?
Wózkiem widłowym by nie zdjął.
No nie, no, nie ładują wózkiem, ale mają duży, duży wózek mają w Tarnowie.
Można. No właśnie.
No, praktycznie po zabiegu, nie można powiedzieć.
Tak jest.
No dobra, to zaraz dokumenty zrobimy. O. Jechać dalej jeszcze. Zapaskie.
Gdzie to dalej jedzie teraz?
Kurde. Tu muszę na dół, tam w kierunku na Kruszwicą jeszcze kawałeczek tam, nie?
A, niedaleko, co?
Płacz i płacz. To weź teraz rozłóż, nie?
To już tak już zapłacone jest, nie?
Seba, rozłóż ją niech wypróbuj.
No, o, można próbować. Dobra.
Aha.
Mój rozmiar?
Dobra. Dobra. No to tak, ta nowa to będzie kosić.
Nowa to nowa. Świeci się jeszcze.
No ale jak to tyle lat popracuje, no to... A ty nożem można odwrócić, nie? Czy jak? Czy nie? Nie, to idzie to normalnie tak, jak powinno być. Ja myślałem, że one w jedną stronę chodzą. Bo one chodzą, tak, chyba tak można odwrócić je chyba, nie? Bo jak chodzą w jedną stronę cały czas, tu, no trzeba je, no można.
No to później przekręcić można.
No to kukurydza to ciężki temat. Ciężka, twarda, nie? Kukurydza to
Tak jest.
MultiOne, lider w ładowarkach przegubowych. Mini ładowarka, która zastąpi kilka osób naraz.
jest. Dobra, zapinać to. Teraz samo będzie się kosiło.
Jeszcze kombajn by trzeba było wymienić.
Aha, no to trzeba. No to tak to dostaję trochę w dupę kombajny, nie? Na tym. Na kukurydzy, no. O. Dobra. Tam takie żółte, to jest ciężarówka? Taka stoi, co to jest za ciężarówka? Tam była z przodu?
Tam to jest zabytek.
To taki zabytek.
To jest ciężarówka z okresu II wojny światowej.
Poważnie?
No, nie brała udziału w walkach, ale...
Muszę tam zobaczyć. A to jest polskie, nie?
Nie, niemieckie.
Niemiecki.
Niemieckie.
Mhm. Ha. Muszę podejrzeć.
Bierze udział w rekonstrukcjach tam, na planach filmowych, albo tam jakiś...
Aha. A to jest takie zostawione na to?
To jest... To tylko stoi tu, nie?
Tutaj, aha. No, to takie tam.
To stoi.
No nic, dobra, idę po dokumenta.
Dobra.
Wykorzystania, nie? W e-sklepie, w firmie to korbanek, to zadzwonić pod numer i będzie, nie?
Aha. Dobra.
I to sobie tam jakieś części można domówić wtedy, nie?
Mhm.
Słuchajcie, praktycznie już rozładowane, ruszam dalej. Jadę do następnego klienta z opryskiwaczem. No, praktycznie mam do przyjazdu gdzieś, no, godzinkę muszę jechać jeszcze. No, i później lecimy sobie do Tarnowa. O, tak mówiłem, że pytam klienta o to żółte coś, niby po niemieckie. O, takie to stoi tutaj. O. No do usłyszenia, do następnego razu, pozdrawiam.